Von der Leyen rzuca na stół czterdzieści pięć miliardów euro w zamian za podpisanie Mercosur. Krajewski dostał rózgę od rolnika.
Ja jako reprezentant związkowców e, chcę też panu przekazać taki prezent, rózgę, za pana dotychczasowe dokonania. E, Mam nadzieję, że pan przyjmie. To jest prezent noworoczny dla pana ministra!
Skłócanie rolników trwa w najlepsze.
Dlaczego tak się dzieje w całej Europie, a tylko w Polsce jesteśmy tak bardzo skłóceni? Tak, to się udaje rządowi Donalda Tuska.
Ja dzisiaj dla Was chciałabym przekazać taką moje, moje spostrzeżenie, bo wiele komentarzy jest z zarzutem, że my się lansujemy w internetach.
Kolejne substancje zostaną zakazane w unijnym rolnictwie. W Brukseli znów wraca temat, który od miesięcy dzieli Europę i wywołuje coraz większy niepokój w środowiskach rolniczych. Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen postanowiła sięgnąć po potężny argument finansowy, kładąc na stole kwotę czterdziestu pięciu miliardów euro. To pieniądze, które mają przekonać wahające się państwa, przede wszystkim Włochy, do poparcia kontrowersyjnej umowy handlowej między Unią Europejską a krajami Mercosur. Propozycja pojawia się w kluczowym momencie. Negocjacje dotyczące umowy z Mercosur trwają od lat, ale właśnie teraz Bruksela naciska na jej finalizację. W zamian za otwarcie rynku unijnego na produkty rolne z Ameryki Południowej, Komisja oferuje pakiet inwestycyjny, który miałby wesprzeć europejską gospodarkę, transformację energetyczną i przemysł. Oficjalnie mówi się o wzmocnieniu konkurencyjności i strategicznych partnerstwach. Nieoficjalnie o próbie kupienia politycznego poparcia. Szczególną rolę w tej układance odgrywają Włochy. Rzym od dawna znajduje się pod silną presją własnych rolników, którzy alarmują, że umowa z Mercosur uderzy bezpośrednio w produkcję mięsa, cukru, zbóż i wielu innych sektorów. Włoskie gospodarstwa, podobnie jak polskie, muszą spełniać coraz bardziej restrykcyjne normy środowiskowe, sanitarne i dobrostanowe. Jednocześnie miałyby konkurować z towarem produkowanym w zupełnie innych warunkach, często taniej i przy mniejszych ograniczeniach. czterdzieści pięć miliardów euro ma być argumentem, który zmieni nastawienie sceptyków. Według planów pieniądze trafiłyby między innymi na inwestycje infrastrukturalne, przemysłowe i energetyczne w Europie. Dla rządów oznacza to realny zastrzyk finansowy, który można przedstawić wyborcom jako sukces negocjacyjny. Dla rolników jednak taka propozycja brzmi jak sygnał ostrzegawczy. Interes produkcji rolnej zostaje zepchnięty na dalszy plan. W całej tej strategii coraz wyraźniej widać pęknięcie między polityką handlową Unii a deklaracjami o ochronie europejskiego rolnictwa i bezpieczeństwa żywnościowego. Z jednej strony Bruksela mówi o Zielonym Ładzie, ograniczaniu emisji i wspieraniu lokalnej produkcji. Z drugiej forsuje umowę, która otworzy rynek na tani import wołowiny, drobiu, cukru czy soi z krajów, gdzie standardy są nieporównywalne z unijnymi.
Dla wielu środowisk rolniczych to nie jest już tylko spór o handel. To pytanie o przyszłość europejskiego rolnictwa jako takiego. Czy miliardy euro są w stanie zrekompensować długofalowe straty tysięcy gospodarstw? Czy pieniądze dla rządów mogą zastąpić stabilność dochodów rolników i bezpieczeństwo żywnościowe kontynentu? Decyzje zapadające w Brukseli i Rzymie będą miały konsekwencje daleko wykraczające poza dyplomatyczne salony. Dla rolników w całej Unii, także w Polsce, sygnał jest jasny. Gra o Mercosur wchodzi w decydującą fazę, a stawką nie są już tylko umowy handlowe, lecz realne przetrwanie wielu sektorów produkcji rolnej. Minister Krajewski na ostatnim spotkaniu dostał rózgę od rolnika.
Panie ministrze, dziewiątego e, będą rolnicy protestować w Warszawie. I e, czy pan z tymi rolnikami będzie rozmawiał, czy jak do tej pory z celebrytami, ponieważ do tej pory pan rozmawiał e, z ludźmi, z związkowcami, którzy jednak nie reprezentują rolników. Ja jako reprezentant związkowców e, chcę też panu przekazać taki prezent, rózgę, za pana dotychczasowe dokonania. E, Mam nadzieję, że pan przyjmie. To jest prezent noworoczny dla pana ministra! Przyjmie pan prezent? Przyjmie? Proszę się nie bać, proszę przyjąć ten prezent.
Proszę się nie ekscytować, spokojnie, naprawdę.
Naprawdę.
Oczywiście się odniosę, bo za swoją pracę ani nie oczekuję rózg, ani nie oczekuję kwiatów. Po to jestem, żeby wspierać polskich rolników i to robię każdego dnia. Spotykam się z nimi. Za prezent dziękuję, ale mówił pan o celebrytach. Wręcza pan rózgi, nagrywa pan telefonem. Chce być pan jednak celebrytą, związkowcem, a nie rolnikiem, który przychodzi walczyć o prawa rolników. Będzie pan miał nagranie w sieci, będzie pan się budował na tym. Jak wszyscy faryzeusze, którzy nie protestowali wtedy, kiedy zboże do Polski jechało niekontrolowane, ale protestowali wtedy, kiedy dawaliśmy dopłaty do polskiego zboża, żeby je wywieźć. Ci, którzy słuchają faryzeuszy z PiSu z jednej strony, a z drugiej strony tych z Konfederacji, którzy nie zrobili nic w Europie, żeby obronić Polskę przed Mercosur, nagrywają filmiki, puszczają je w sieci, ale nie ma ich zdecydowanych stanowisk, wystąpień, tylko na TikToku są mocni, ale nie są mocni w Europie, nie są mocni tam przy stole, gdzie trzeba dbać o interes polskich rolników. I więcej rolnicy się organizujcie sami, niż organizują to właśnie politycznie sterowani działacze, związkowcy, którzy często chcą się wybić do większej polityki z tej mniejszej. Dziękuję bardzo.
Protesty rolników sprawiły, że władza w całej Europie zaczęła z nami walczyć I grupy rolników coraz mocniej skłóca się ze sobą, żeby nie mieli siły wspólnego głosu.
Obecna cena mleka to jest złoty sześćdziesiąt. Jeśli Państwo znajdziecie cenę litra wody w sklepie za złoty sześćdziesiąt, to gratuluję. Nasze mleko jest teraz po złoty sześćdziesiąt. Ale czym jestem bardziej przerażona? Tym, że jedyne co się udaje temu rządowi, jedyne co się udaje partii, która powinna wspierać rolników najbardziej, bo z partii rolniczej się wywodzi, czyli P S L, to jest kłócenie nas nawzajem. Jedyne co widzę w komentarzach, jak się pojawia plakat, gdzie rolnicy chcą protestować, to jest: macie świetne ciągniki, nic nie robicie. Narracja w telewizji jest taka, że my jesteśmy największym wrogiem w tym momencie państwa. Strajkujemy. Mój główny apel jest do państwa, drodzy rodacy, żebyście trochę bardziej się zastanowili nad tym, dlaczego to robimy, czy tylko jest w naszym interesie, czy to nie ma jakiegoś głębszego sensu, dlaczego tak się dzieje w całej Europie, a tylko w Polsce jesteśmy tak bardzo skłóceni. Tak, to się udaje rządowi Donalda Tuska. Kłócić nas nawzajem. Pokażmy, że jeszcze damy radę, bo nikt za nas tego nie zrobi. Nie wiem, czy za rok o tej porze będzie komu strajkować, a wiem na pewno, że wiele polskich gospodarstw rodzimych upadnie. Musimy się wziąć do roboty.
Tomasz Buczek także zabrał głos.
Za chwilę upadną najmniejsi, później średni, a na końcu ci najwięksi zostaną wykończeni przez gigantyczne korporacje, czy to na Ukrainie, czy w Ameryce Łacińskiej. I do P S L-u dzisiaj szczególnie jeden krótki apel. Musicie postawić sprawę jasno premierowi Tuskowi. Albo stanie w obronie polskiego rolnictwa, albo wyzrywacie koalicję rządową. Tutaj innej drogi nie ma. Spotykacie się z częścią rolników, urabiacie rolników w kierunku takim, aby nie wychodzili do protestów, albo próbujecie nawiązać dobre relacje, aby te protesty nie były ostre, takie jakie przecież wszyscy pamiętamy, kiedy tutaj zboże ukraińskie zalewało nasz teren. Nie, rolnicy się nie godzą, my się nie godzimy, oczekujemy realnych działań. Ta umowa jest cały czas do zatrzymania. Apelujemy o to, aby nie poddawać się i nie dawać się wmanewrować w zagrywki P S L-u, nie siadać do stołu z politykami P S L-u, bo dzisiaj nie ma o czym mówić. Trzeba protestować i rozliczać ich z realnych działań.
Julita Olszewska powiedziała o tym, że coraz mocniej atakuje się rolników w sieci.
Ja dzisiaj dla Was chciałabym przekazać taką moje, moje spostrzeżenie, bo wiele komentarzy jest z zarzutem, że my się lansujemy w internetach. Otóż lata osiemdziesiąte i dziewięćdziesiąte, dziewięćdziesiąte lepiej pamiętam, bo jestem osiemdziesiąty siódmy, kiedy na przykład w rodzinie było pięcioro dzieci. Jeden wyjeżdżał za granicę, drugi szedł się uczyć, trzeci zostawał na wsi, czwarty brał ślub albo zakładał nową rodzinę. Ale co łączyło wszystkie te dzieci? W wakacje wnuczki przyjeżdżały na wieś i to nie na dwa dni na dzień, tylko na miesiąc. Ferie spędzało się na wsi, wykopki, czyli zbieranie ziemniaków, to była naturalna rzecz, nawet w szkole mieliśmy wolne, ażeby pomagać rodzicom zbierać ziemniaki. I ta wieś była widoczna wtedy. Każdy wiedział, że to, co bierze od rodziców z wioski do miasta, to jest ciężka praca. Żniwa były po dwa tygodnie, trzy, bo trzeba było skosić snopowiązałką, trzeba to było znieść, zostawić, wrzucić na wóz, przywieźć do stodoły, wymłócić.
To wyglądało tak. No i teraz mamy dwudziesty pierwszy wiek, kiedy już się na wioski nie przyjeżdża. Ta praca wygląda inaczej. My mamy piękne maszyny, które zobowiązują, bo to za darmo tak naprawdę nikt tego nie dostaje. Ceny poszły do góry maszyn z powodu dopłat. To, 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 to. To już było tłumaczone milion tysięcy razy, więc już tego tłumaczyć nie będę. Konsumpcjonizm na pełnej petardzie. Mamy w sklepach wszystko. Możemy iść, możemy nie iść, możemy z domu to kupić. Przywiozą nam, wyładują, postawią. Wszystko jest piękne. Pamiętam, jak moja mama przed każdymi świętami tapetowała, było świniobicie, każdy miał świnkę, każdy miał kurę, każdy miał co tylko chciał. A teraz? Teraz wioska to tak naprawdę to to, co my wam przedstawiamy. To to, co my możemy dla was przekazać. Ja wiem, majowe było, modlitwa majowa, litania. Każdy miał czas przyjść wieczorem do wioski i przed kapliczką się pomodlić. Siedzieliśmy na ławkach, dzieciaki się bawiły, jeszcze bruk był u nas w wiosce. E, rodzice siedzieli, gadali, plotkowali, coś tam się śmieli. E, w tej chwili mamy maszyny, mamy wszystko, nie mamy nic. Taka jest prawda. To jest dwudziesty pierwszy wiek. I co nam zostaje? Zostaje internet, ażeby do was dotrzeć. Do was, którzy już nie mają nic wspólnego z wioską. Którzy wioskę widzą tylko z okna samochodu i to jaka to jest wioska, bo bez krowy, bez, bez koni, no może konie chodzą, no. I jeżeli ktoś potrafi dobrze wykorzystać media społecznościowe, ażeby przekazać jakąś wiedzę, nawet jeżeli nasze filmiki potrafią być durnowate, bo czasami człowiek zdurnieje od tej biedy, od, tych, od tego myślenia, co dalej, jak to będzie wyglądać. Musimy sami się o siebie martwić już, bo jest jak jest. To my to przekazujemy. To, co możemy, plus do tego, jak coś tam na główkę siądzie i chce się trochę weselej się pośmiać, no to to też robimy. Bo my nie jesteśmy robotami, że mamy, tak jak niektórzy mówią, weź się do roboty. A skąd ty wiesz, co ja robię? Ten film będzie trwał trzy minuty dwadzieścia, nie wiem, niech będzie cztery minuty. To jest cztery minuty wyjęte z mojego życiorysu dzisiaj. Ja nie nagrywam go sześć godzin, jak influencerki. My jesteśmy ludźmi, którzy chcą pracować, którzy ciężko pracują. Nie zawsze musimy pokazywać wam łzy, które się dzieją. I to chciałam przekazać dzisiaj. Składam życzenia wszystkim prawosławnym, bo są święta prawosławne, dzisiaj jest Wigilia. Podlasie jest wielokulturowe, wielowyznaniowe, więc tym bardziej. I tęsknię za tamtymi czasami, kiedy tato wsadzał ciebie w sześćdziesiątkę i kazał podjeżdżać, a nie daj Boże, jak ona zgasła, bo się nie odpalała, trzeba było rozciągać. I żałuję, że moje dzieci nie dotknęły tamtych czasów, kiedy trzeba było bardzo ciężko zapracować na wszystko.
Teraz wszystko masz, a nie masz nic. To taka moja refleksja na dzisiaj. Dziewiątego widzimy się w Warszawie. A kto próbuje to podburzać, to współczuję. I nie jesteśmy onucami ani trollami. My jesteśmy ludźmi, takimi samymi jak wy w mieście, którzy też chcą pracować i godnie żyć.
W europejskim rolnictwie narasta kolejny poważny konflikt, który dla wielu gospodarstw może mieć bardzo realne i dotkliwe skutki. Tym razem chodzi o zaprawy nasienne, podstawowe narzędzie ochrony zbóż na samym starcie wegetacji. Decyzje podejmowane w Brukseli wywołały alarm wśród rolników, którzy ostrzegają, że skutki tych zmian mogą odbić się nie tylko na plonach, ale również na bezpieczeństwie żywnościowym. Kolejne substancje czynne stosowane w zaprawach są wycofywane z użycia na terenie Unii Europejskiej. Oficjalnym powodem są kwestie środowiskowe i ochrona zdrowia, jednak z perspektywy pola wygląda to zupełnie inaczej. Rolnicy podkreślają, że zaprawy nie są środkiem na wszelki wypadek, lecz absolutną podstawą ochrony młodych roślin przed chorobami grzybowymi i szkodnikami, które atakują zboża tuż po siewie. Bez skutecznych zapraw ziarno trafia do gleby praktycznie bez ochrony. Oznacza to większe ryzyko porażenia przez pleśnie, zgorzele siewek oraz presję ze strony szkodników glebowych. Straty mogą pojawić się jeszcze zanim roślina na dobre wzejdzie. Rolnicy alarmują, że w wielu regionach Europy, także w Polsce, warunki glebowe i klimatyczne sprawiają, że rezygnacja z zapraw to prosta droga do spadku obsady i niższych plonów. Decyzje te są elementem szerszej strategii ograniczania chemii w rolnictwie. Problem w tym, że tempo wycofywania kolejnych substancji nie idzie w parze z wprowadzaniem realnych, skutecznych zamienników. Rolnicy słyszą o alternatywach biologicznych i innowacyjnych metodach ochrony, ale w praktyce, na masową skalę, takich rozwiązań po prostu nie ma. Środowiska rolnicze podkreślają, że brak zapraw oznacza przeniesienie ochrony na późniejszy etap. Zamiast jednorazowej, precyzyjnej ochrony ziarna, konieczne będzie częstsze wykonywanie zabiegów nalistnych. To z kolei oznacza większe zużycie środków ochrony roślin, wyższe koszty paliwa, więcej przejazdów po polu i większe obciążenie dla środowiska. Paradoksalnie więc decyzje podejmowane pod hasłem ekologii mogą przynieść efekt odwrotny od zamierzonego. Rolnicy mówią wprost, zboża stają się coraz bardziej bezbronne. Przy rosnących kosztach produkcji, niestabilnej pogodzie i presji taniego importu z krajów trzecich, odbieranie podstawowych narzędzi ochrony to kolejny cios w opłacalność upraw. Szczególnie zagrożone są mniejsze gospodarstwa, które nie mają zaplecza finansowego, by eksperymentować z niesprawdzonymi rozwiązaniami. Coraz częściej pojawia się też pytanie o odpowiedzialność za skutki tych decyzji. Jeśli plony spadną, a produkcja zbóż w Unii stanie się mniej stabilna, konsekwencje poniosą nie tylko rolnicy, ale również konsumenci.
Wyższe ceny, większa zależność od importu i osłabienie europejskiej samowystarczalności żywnościowej to scenariusz, którego rolnicy obawiają się najbardziej. Dla wielu z nich sprawa zapraw to symbol szerszego problemu – polityki tworzonej zza biurek bez realnego uwzględnienia warunków panujących na polu. Alarm, który dziś podnoszą producenci zbóż, nie dotyczy jednej substancji czy jednego sezonu. To ostrzeżenie, że europejskie rolnictwo może zostać pozbawione narzędzi, bez których trudno mówić o stabilnej i bezpiecznej produkcji żywności. Daj znać w komentarzu, co uważasz o rolnikach, którzy udzielają się w sieci. Dlaczego społeczeństwo coraz mocniej ich hejtuje i nie zauważa, że to oni walczą w naszym interesie?